Witajcie ponownie, widzimy się po raz kolejny. Dzisiaj nagramy taki luźny filmik. Przygotujemy karmę dla gołębi rozpłodowych, pójdziemy nakarmić. Pokażę Wam oraz gołębie młode, jak się chowają. Zrobimy taki przegląd gołębnika rozpłodowego. Co tutaj dzisiaj? Dzisiaj postanowiłem im dać na karmę herbohol. To na nerki, na wątrobę preparat i obsypiemy go probiotykiem. Kupiłem nowość Zaidi, jeszcze nie rozpieczętowany. Zaczniemy może od karmy. Bazowa karma, którą daję cały rok. Kampola pierzeniowa ekstra. Do niej dosypuję taki kubek dla krótkodziobów, drobnej karmy. Kubeczek konopi. Przy młodych wskazane, samo białko. Trochę płatków owsianych. I jeszcze sekundę przyniosę. I dodamy jeszcze trochę kaszy jęczmiennej. Węglowodany się przydadzą. Wymieszamy sobie wszystko. No i wychodzi taka fajna, drobniutka karma, pełnowartościowa. Teraz tak, przygotowałem sobie trochę wody, taką ilość. Mniej więcej już mam to wyliczone. Dolewamy sobie, ja tam na oko daję. Na oko. Wylewam na karmę. Wymieszam, żeby była odpowiednio wilgotna.
No, karma dobrze wymieszana już jest. Teraz obsypiemy ją probiotykiem. Są zwolennicy probiotyków w płynie i są zwolennicy w proszku. Ja stosuję taki i taki. Ten po raz pierwszy, zobaczymy, co lepsze będzie. 15 gram na kilogram karmy. Też ja tutaj na oko wsypię. Mniej więcej wiem. Tyle wystarczy. Wymieszamy. Bardzo ładnie pachnie. I karma wymieszana. Teraz zostawimy ją sobie na 15-20 minut. Niech się to dokładnie wszystko wchłonie. I zobaczymy się za 20 minut za chwilkę. Minęło 15-20 minut. Karma wchłonęła się, jest gotowa do spożycia. Idziemy nakarmić gołębie. Jest to już ostatni posiłek dzisiaj. Także zapraszam.
Gołębie teraz się najedzą, chwilę odczekamy. Gołębie podczas lęgów karmione są czterokrotnie, 4 razy w ciągu dnia. Jeśli ktoś ma możliwość, też zalecam. Najgorszą rzeczą jest nasypanie karmy na maksa do pełnego koryta. Pełny karmnik, wtedy te gołębie nie karmią młodych tak jak powinny. Ja karmię taką dawkę daję, że za chwilę, za 5 minut wszystko zjedzą. Wszystko zjedzą i wtedy przy kolejnym karmieniu chętnie te młode karmią po raz kolejny ponownie, nie? Także nie przesadzamy z karmą. Wejdziemy teraz, pokażę Wam kilka młodych, jak się chowają, podczas gdy one jedzą. Zobaczymy sobie, co tu się uchowało w tym roku. Co my tu mamy? Tutaj młode pokażemy. O, takie młodziaki sobie siedzą. Akurat tutaj matka ich to jest Inbred Eurodiamonta. Ojciec jest z gołębi Ludo Claessens, Deraf Szablon i z takiej 1916 mojej samicy Sprinterce. Ona 4 razy była na ogólnopolskiej wystawie. Wszystko mam pozapisywane. Taka kartka, byle jaka, ale jest. Prowadzę notatki, każda para jest zapisana. Zapisana. Tutaj mamy numer pary, datę, w której zniosły jajka oraz numer ojca i matki. Tutaj widzę, jedna samica doniosła. Sobie zapiszę. Wtedy mniej więcej wiem, kiedy się powinny legnąć, gdzie jakie jajka przełożyć. Tutaj pokażę samiczkę. 23 rok. Wnuczka Porsche 911.
Siedzi na jajkach obecnie. Tutaj już takie mamy już takie młode do odstawienia. Kolejny filmik nagram wam, jak odstawiam gołębie od rodziców na swój gołębnik, jak przenoszę. Dowiecie się, co robię, co im podaję, jak je przenoszę. Tutaj dwa młode gotowe do odstawienia. Tutaj mamy parkę, ciemna samiczka z Hardy Krugera, samczyk z Kopmana mojego najlepszego. Pójdziemy dalej do następnej części. Tutaj mamy dwa młódki. Ojciec to Szali, Hardy Kruger czysty. Matka z linii takich wspólnogołębnikowych gołębi z trzeciego asa na Gostyniu. Ładnie. Następne. Dwa niebieskie wyszły. Ojciec to syn mojej najlepszej lotniczki. Ona 3 razy pierwszy konkurs miała na rejon z 500 km. Matka to Imret Eurodiamonta, złotego medalisty w maratonie kategorii M. No, tutaj Porsche idzie. Ten pstry wnuk. Wnuk Porsche 911. Tutaj jest wnuczek Porsche 911. Tamten ciemny, ostatni to wnuk Black Nelly, Hardego Krugera. Tutaj jest ta najlepsza lotniczka, 3 razy pierwszy konkurs, 500 km, upalne loty pod wiatr. Tutaj mamy Hardego Krugera ciemnego. Tu córka mojego Holendra, najlepszego rozpłodowca.
Przejdziemy z powrotem, niech one sobie spokojnie jedzą. Ostatnie karmienie, już dzisiaj 17 godzina. Także to by było na tyle. Zapraszam Was do komentowania. Dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie kanał, będzie więcej filmów, więcej porad. Trzymajcie się, dobry lot. Jeszcze pokażę Wam sposób, w jaki ja sprawdzam, czy jajka są zalężone. Tak idę w granicach 6-7 dnia. Najbezpieczniej 7-8 nawet. Włączam latarkę w telefonie i sobie tutaj sprawdzamy. O, widzicie? Zalążek i żyłki. Czyli jajko jest dobre. Jedno. Jedno mają dobre, teraz sprawdzimy drugie. Drugie również jest dobre. Teraz pokażę Wam na przykładzie pary, gdzie jedno jest dobre, jedno nie. Bo już wiem, sprawdzałem wcześniej. Widzicie? Tutaj jest czyste. Nie ma nic. Czyli jest puste. Musiało przemarznąć lub po prostu... A tu kolejne już jest w stopniu bardziej zaawansowanym. Za kilka dni będzie się lęgło. Już jest bardzo ciemne. Rozwinięte. To by było na tyle. Trzymajcie się.